Witam, pokażę wam szybko, jak w Midnight Club 3 Dub Edition Remix na PlayStation 2 zrobić własną trasę. Wchodzimy w Race Edition, po czym wybieramy Yes. Szybko objaśnię przycisk pomocy. Na przycisk Select wybieramy pomoc, na kwadrat włącz wyłącz mapę, na kółko usuń punkt kontrolny, na krzyżyk postaw punkt kontrolny, a na trójkąt zmiana kamery. Lewym joystickiem poruszamy się po edytorze, a prawym obracamy kamerę. L1 R1 wybierz poprzedni następny punkt kontrolny, L2 R2 wybierz poprzedni następny otwór muzyczny, L3 chwyć i przyciągnij punkt kontrolny. Wybieramy, gdzie ma być start wyścigu i naciskamy krzyżyk. Mamy teraz start trasy. Teraz tak samo naciskamy, by stworzyć punkty kontrolne, do których będziemy się kierować podczas wyścigu. Naciskamy krzyżyk i tak dalej. Ostatni nasz punkt to meta. Naciskamy na padzie Start. Z zakładki wybieramy Test Race. Wybieramy samochód i ruszamy w trasę, po to by ją przetestować. Jeśli będzie wszystko dobrze, to zapisujemy ją, ale najpierw wybieramy poniżej Race Now.
Wybieramy Race Now, by powrócić do edytora. Potem Save Race, by zapisać wyścig. Następnie poniżej naciskamy krzyżyk, aby nazwać swoją trasę. Po nazwaniu akceptujemy na dole. I naciskamy Yes. Po zapisaniu wciskamy na padzie Start. A potem wybieramy Go to Menus i Yes. Z menu gry wybieramy Arcade, czyli menu wyścigów. I proszę, w zakładce Race Edition jest nasza trasa. Uwaga, wszystkie trasy, jakie będziesz robił w edytorze tras, po czym zapisywał, będą w zakładce Race Edition. Oczywiście wcześniej musisz wejść w Arcade. Teraz wybieramy samochód i się ścigamy. Naciskamy do końca krzyżyk, chyba że chcemy wybrać jakąś opcję do wyścigu. No i gitara, trasa działa, dziękuję za obejrzenie, narka.